Zimno, mroźno, kawka wypita, fajeczka spalona. Witam ponownie. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Przede wszystkim dużo zdrówka. Dzisiaj mamy ostatni dzień świąt. Szybko przeleciało, za chwileczkę Sylwester. Wszyscy będą się cieszyli, że Sylwester. Nie biorą tego pod uwagę, że będą o rok starsi. Nygus, późno wstajesz. Słuchajcie, ostatnio spać nie mogę. Wieczorem biorę melatoninę. Zasypiam o 2:00 w nocy. Obudziłem się dzisiaj już po 8:00. Nie mam bladego pojęcia, co się dzieje. Rozpakowałem tutaj swój prezent świąteczny. Zaraz wam wszystko tutaj opowiem. Powiem wam, wczoraj zerknąłem z ciekawości na rachunki za prąd. Troszeczkę się zdziwiłem, tak mi podnieśli płatności, że prawie wychodzi mi 200 miesięcznie za prąd. Mieszkam sam. Prysznic zajmuje mi 5 minut. No chyba że ten grzejnik elektryczny, którym dogrzewam sobie pokój, on tak ciągnie prąd. 200 miesięcznie prawie. Powiem wam, troszeczkę się zdziwiłem. Zamówiłem sobie perfum. Obejrzałem jeden filmik, słuchajcie, na YouTube. Kolega opisał ten perfum jako petardę. Kolega w kolorze, że tak powiem, makumby. Gość ma 40 różnych perfum od tego producenta Rasasi. Oczywiście perfum arabski. No i spośród tych 40 wybrał ten jako najlepszy. Najlepszy z atomizerem, ponieważ na pierwszym miejscu według niego był perfum w olejku. Ale takich ja nie lubię. A ten był w czołówce perfum z atomizerem. Gorąco go polecał, niby najlepszy spośród wszystkich 40, które posiada. No i słuchajcie, poczytałem troszeczkę o nutach, niby korzenny, cytrusowy, świeży i tak dalej. Więc sobie pomyślałem, wezmę, zamówię. Skoro nasz kolega go poleca, trzeba przetestować, skoro ma tyle różnych, słuchajcie, perfum, a tego uznał za faworyta spośród wszystkich, więc sobie go zamówiłem.
Rasasi Yumn. Fajna butelka, profilowana. Korek, z tego co czuję, metalowy, ponieważ jest naprawdę zimny. No zrobione jest to naprawdę ciekawie, muszę Wam powiedzieć. No i wczoraj już go zdążyłem użyć. No miał być cytrusowy, korzenny, świeży. Słuchajcie, prysnąłem sobie na rękę. Jeszcze nadal czuję, pomimo tego, że brałem prysznic, że się kąpałem przed spaniem. Inaczej nie potrafię, słuchajcie, zasnąć. No i zapach w sumie jest przyjemny, ale zrobił się taki bez wyrazu, bez pazura. Zrobił się taki pudrowy, kwiatowy. Nie czuć żadnych nut cytrusowych, nie czuć żadnych praktycznie nut korzennych. No zrobił się taki mdły, kwiatowy, powiedziałbym wręcz bardziej kobiecy, chociaż niby wszyscy go opisują, że to jest zapach męski. Powiem Wam, raczej dla jakiegoś naprawdę starszego pana. Dla starszego pana może koło 80, dla dziadka. Może ten zapach by się nadał. Nie mam niestety żadnego dziadka, bo bym mu dał w prezencie. Może by mu przypasował. Albo bardziej dla jakiejś starszej pani. Dlatego mnie zdziwiło, że nasz kolega Makumba spośród wszystkich swoich Rasasi 40 sztuk tego wyłonił jako najlepszego spośród nich. Powiem Wam, zapach nie jest zły. W sumie jest przyjemny, nie jest drażniący, ale bardziej dla kobiety. A wiem, że tutaj panie też na kanale mnie oglądają. Chyba pani Maria Olimpia. Pozdrawiam serdecznie. No i zamówiła sobie tego Oud Lail Maleki, którego odesłałem, też okazał się babciny. Nie wiem, czy dotarł, czy się spodobał, ale ten jest w podobnym tonie. Dlatego mnie zdziwiło, dlaczego nasz kolega afrykański Makumba poleca go jako świeżaka. No nie wiem, coś najwyraźniej poszło nie tak.
Powiem Wam, 10 godzin spokojnie pachniał. Nie pachniał źle, ale nie jest w moim, słuchajcie, stylu ten zapach. Ja lubię, jak ma zapach coś w sobie ostrego, wyrazistego, a nie taki jednostajny, mdły i taki pudrowy, jak puderek, słuchajcie, dla dzidziusia, żeby mu się pupcia nie odpiekała. Może ja prysnąłem nie tam, gdzie trzeba, może trzeba go <laughs> zapodać w inne miejsce. No zrobiłem sobie prezent na święta. No buteleczka bardzo ładna, tutaj przydymiona. Z przodu płaska, tutaj taka półokrągła, przeprofilowana, fajny koreczek. Ładnie to, słuchajcie, wygląda. Ale zapach niestety nietrafiony. Także nietrafiony prezent Nygus zrobiłeś sobie na święta. Rozpakowałem go tutaj ładnie, tak żeby go odesłać. Niektórzy pisali w komentarzach: Nygus, pryskasz, potem odsyłasz. Słuchajcie, no niestety, tak to jest z perfumami, że póki nie otworzysz, nie powąchasz, to się nie dowiesz. A niestety nie wszędzie jest możliwość, żeby taki perfum sobie przetestować. Uważam, że producenci, sprzedawcy, jeżeli chcą uniknąć zwrotów takich sytuacji, że karton jest rozpakowany, że perfum był użyty, powinni na przykład w cenie 6 czy 8 zł do każdego perfumu dodawać małą próbkę, atomizerek, nawet 1 ml, tak, za dopłatą. I jeżeli byłoby dopisane do zamówienia, że nie podlega zwrotowi karton, który został rozpakowany, ale masz możliwość zakupienia tego perfumu razem z próbką dodatkowo za 6 zł, żebyś mógł sobie przetestować, czy zapach Ci pasuje, wtedy byłoby to fair. Każdy miałby możliwość, słuchajcie, użyć próbki. No cóż, 6 zł przepadnie. No ale ten zapach kosztował 8 dyszek. I wtedy nie musiałbym kartonu otwierać, wolałbym stracić 6 zł niż otwierać ten karton, a tak potem dostają zwroty niestety. Ludzie testują, odsyłają.
Odesłałem tamten perfum, który Wam kiedyś tutaj opisywałem na kanale. Nie było żadnego problemu ze zwrotami. Nie było żadnych potrąceń za to, że karton został otwarty. Ale uważam, że to by było fajne rozwiązanie, jakby do każdego. No niestety, musieliby poświęcić jedno takie opakowanie, rozlać je na próbki po 1 ml i tak by na tym wyszli, słuchajcie, do przodu, bo jeżeli setka kosztuje tutaj 8 dyszek, to setkę by sprzedali, rozlewając na mililitry, na próbki. No wiadomo, tam atomizerek coś kosztuje, no dobra, po 5 zł niechby wyszło nawet na czysto, no to 500 zł wyszedłby taki flakon w próbkach. Czyli myślę, że wyszliby na tym dosyć dobrze, a każdy miałby możliwość, słuchajcie, przetestowania bez otwierania opakowania. Parametry naprawdę bardzo dobre. 10 godzin do samego wieczora go wyczuwałem. I jeszcze nadal po kąpieli czuję go na ręce. No ale niestety nie przypadł mi do gustu, nie mam komu go sprezentować. No i będę musiał go niestety odesłać, ponieważ nie jest w moim typie. A szkoda, bo fajna buteleczka. Fajnie to wygląda, zapach trwały, no ale niestety nie mój klimat. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim. No ja uważam naprawdę, że byłoby to bardzo fair. Nie masz możliwości zwrotu rozpakowanego kartonu, rozfoliowanego, używanego zapachu, ale masz za to możliwość dokupić sobie próbkę za 6 zł 1 ml, z atomizerkiem, żebyś mógł sobie ten zapach przetestować. A jeżeli nie przypasuje, pakujesz, odsyłasz, nic nie jest naruszone, żaden karton nie jest otwarty, zapach nie był używany i wtedy nie ma problemu, co dalej z takim zapachem, słuchajcie, zrobić. Wszystko oryginalnie zapakowane, nietykane, a próbkę sobie zatrzymujesz. Ponosisz koszt tam 6-7 zł za próbkę, ale nie musisz zamawiać od razu całego kartonu, rozpakowywać i testować, ponieważ no tych zapachów może gdzieś w Polsce jest jakiś ogromny sklep, gdzie można sobie wejść i to przetestować, a to przeważnie ludzie kupują w ciemno. No dupa blada. Na szczęście rozpakowałem tak, że kartonika za bardzo nie uszkodziłem, folii nie uszkodziłem. Zaraz go zapakuję tutaj, zafoliuję.
No i niestety pójdzie zwrocik, bo nie wiem za bardzo, co mam z tym zrobić, a mam w planie jeszcze kilka perfum zamówić. No i jak będę tak se po 8 dyszek wywalał i nie będę wiedział potem, co z nimi zrobić, no to troszeczkę niestety, ale lipa. No takie krótkie nagranie, panowie i panie. Mój prezent świąteczny się nie udał, ale mam jeszcze jeden prezent świąteczny. Jak widzicie, są tutaj dwa kartoniki. Tamten znam, próbowałem, testowałem, ale też Wam nagram, też Wam pokażę. Tamten raczej zostanie u mnie, ponieważ wiem, co zamówiłem. No a tutaj kilka ciekawych paseczków, słuchajcie, leży. Jest jeden zapach mega petarda, trwały, wow. Ale nie mogę się zdecydować. Jest tak wypośrodkowany, słuchajcie, że nie wiem, czy jest damski, czy jest męski. No jest niby i dla pań, i dla panów, ale tak jest wypośrodkowany, że nie wiem, czy bardziej jest kobiecy, czy bardziej męski. No praktycznie <laughs> jest tak pośrodku, że nie wiem, co z nim zrobić, ale trwałość, zapach jest po prostu petarda. No jest petarda, bo go testowałem, wąchałem i trzyma na pasku 5 dni. No a ten niestety pójdzie do zwrotu. Szkoda, bo myślałem, że może nasz kolega Makumba polecił coś fajnego. No może jest w jego klimacie, każdy, słuchajcie, ma inne kubki smakowe, zapachowe, każdemu pasuje co innego. Może akurat jemu przypadł do gustu, inaczej go odbiera niż ja, bo tak może być. Na każdej skórze pachnie też inaczej. Może na jego skórze, wiadomo, nasi koledzy z Afryki mają troszeczkę inny odczyn skóry, inne pH. Może u niego ten zapach jakoś inaczej, słuchajcie, się rozwija na skórze. Jest trwały, jest ładny, ale mówię, jest pudrowy, bardziej taki kwiatowy, jakbyś wszedł do kwiaciarni. No niestety, trzeba będzie go spakować i odesłać. Peszek. Pozdrawiam jeszcze raz najlepszego w tym ostatnim dniu świąt. Kapturek na głowie, zaraz ktoś napisze, Sławek napisze, po co ci ten kaptur? No bo okno jest otwarte, a ja łysy jestem. Wietrzy się tutaj po fajeczce, niestety balkonu nie mam. No, to żeś Nygus sprezentował, dupa blada. Pozdrowionka, do usłyszonka i dużo, dużo zdrówka dla wszystkich.